Siemanko, strona Olger, witam w kolejnym odcinku mojego sposobu na zarobek. Jest to kontynuacja serii sprzed roku. Ostatni odcinek tej serii mojego sposobu na zarobek pojawił się jakoś ponad rok temu, także postanowiłem kontynuować tę serię, więc zapraszam do oglądania. Tematem dzisiaj, dzisiejszego odcinka będą oczywiście pióra anioła, a nagrywam pióra anioła z tego powodu, jak, że jak mogliście zobaczyć na wstępie, pewien użytkownik napisał komentarz, w którym twierdzi, że do niczego innego się nie nadaje, tylko do dropienia piórek, więc postanowiłem wziąć sobie do serca, więc ten odcinek będzie o dropieniu piórek. A z racji tego, że mam sześćdziesiąty siódmy level, to nagram bardziej taką podstawową rzecz do dropienia piórek, w której pewnie każdy był, a może niektórzy nie wiedzą, czyli Loch Shanera. Także już, na, już macie w tle film. Możecie go sobie spokojnie oglądać, jak tam sobie dropię. I z boku macie licznik, ile dropnąłem piórek w ciągu tych dwóch minut. Więc tak. Co mogę powiedzieć o tym lochu? Ten loch znajduje się oczywiście na kremie. Nie wiem dokładnie na którym kremie, ale pewnie pojawi się napisik. Ale znajduje się na kremie. Musimy przejść taką, przez taką ścieżkę i znajdujemy się właśnie w lochu Shanera. Musimy zaopatrzyć się w jakieś S P, najlepiej W K, Krus albo Holka. Wszystkie S P pod element albo pod atak, żeby te moby na hita zbijać, ponieważ najlepiej tam się expi chodząc bez przerwy i zabijając jednego moba na hita, i wtedy możemy sobie spokojnie tę piórkę dropić, nie lurając, nie męcząc się, nie padając i tak dalej. Na pewno trzeba mieć dużego resa, żeby tam nie padać, ponieważ nie ma tam agresywnych mobów, znaczy są agresywne moby, ale tylko dwa, dwa rodzaje, w sensie te wróżki takie i te takie, nie wiem, takie choćby worki na śmieci, nie wiem jak to nazwać, nie wiem jak to się tam nazywa, ale one strasznie mocno hitają. Więc yy, można tam sobie spokojnie dropić na tym levelu, jak możecie zobaczyć na filmie, yy, bardzo dużo piórek dropnąłem. Yy, także to chyba tyle w tym filmie. Jeżeli ktoś nie wiedział, gdzie dropić piórkę na tym oto levelu, to już wie, może sobie spokojnie na jakimś wukaczu, krusie albo holce dropić tam i sobie spokojnie zarabiać. Także to tyle w tym filmie, pozdrawiam i zapraszam do kolejnych filmów. I życzę wszystkim szczęśliwego nowego roku, ponieważ yy, czekajcie, sprawdzę, który dzisiaj jest, trzydziesty. Więc życzę wszystkim szczęśliwego nowego roku. Także to tyle w tym filmie. Dzisiaj jest trzydziesty. Także pozdrawiam i nara.